Siema, jestem Craft Chicken i dziś pokażę Wam, jak uzyskać najlepszą jakość nagrywania na YouTube. Tak, a więc bierzecie telefon lub tableta, w zależności co macie, i zaczynacie nagrywanie. Znaczy, najpierw odpalacie oczywiście aparat. Zaczynacie nagrywanie i wtedy zaczynacie potrząsać, żeby wyszła jak najlepsza jakość. To, co przed chwilą widzieliście, to była najgorsza jakość, w której ja umiem nagrywać, tak? Ale to jest najlepsza jakość. Jak macie inne pomysły na najlepszą jakość na filmikach, piszcie mi w komentarzach. Ja się już z wami żegnam. A, właśnie. Dobijemy do 10 lajków. To jest moje pytanie dla was. Dawajcie lajki. Tak, lajki są bardzo ważne. Nawet jeżeli wam się nie podobało, dajcie lajka. Nara.